dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku doszło w Bradze na północy Portugalii do okropnego morderstwa. Został zadźgany dziewiętnastoletni Portugalczyk, a podejrzanym, na szczęście już złapanym, o to straszne zabójstwo jest Brazylijczyk. Brazylijczyk, który miał już problemy z prawem i to bardzo duże problemy z prawem w Stanach Zjednoczonych. Dwudziestosiedmiolatek został w Stanach skazany, deportowany do Brazylii, a teraz jakimś cudem znalazł się w Portugalii, w Europie i dokonał tego strasznego czynu. Jak to jest możliwe? No właśnie, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Manuel Gonçalves, bo tak nazywał się ten młody dziewiętnastoletni Portugalczyk, e, najprawdopodobniej padł ofiarą Brazylijczyka, dlatego że próbował stanąć w obronie dziewczyn, które znajdowały się razem z nim w barze, którym grupa chłopców e, próbowała dosypać jakieś środki e, odurzające do drinków. E, Nie są to informacje jeszcze potwierdzone przez policję, natomiast e, można je znaleźć w bardzo wielu artykułach. Bardzo dużo osób właśnie przy mówieniu o tej sprawie, o motywach, mówi o tym właśnie, że ten Portugalczyk próbował, znaczy poinformował, tak, że takie środki zostały dziewczynom do drinków dorzucone. To nie spodobało się tej grupie chłopców, którzy te środki tym dziewczynom próbowali podać, oczywiście bez ich zgody. Wywiązała się jakaś szarpanina, bójka z baru przeniosła się przed bar, no i po niedługiej chwili niestety zakończyła się tragicznie, dlatego że zginął właśnie ten dziewiętnastolatek, który został raniony wiele razy nożem w całe ciało swoje, tak? Próbowali go oczywiście jeszcze odratować, natomiast niestety się nie dało. Podejrzanego parę dni później złapali ponad trzysta kilometrów od Bragi, bo w Castelo Branco. Złapali go razem ze, z jego dziewczyną, tak, tego Brazylijczyka. I tak jak policja mówi, on szykował się już do tego, żeby opuścić kraj. No i słuchajcie, ten chłopak, to, to jest w ogóle, mi się wydaje, że takie interesujące do rozpatrzenia, jeżeli patrzymy na tą całą sytuację. On w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ten Brazylijczyk, tak, podejrzany o to straszne morderstwo, w Stanach Zjednoczonych został skazany na dwa lata i trzy miesiące pozbawienia wolności. Był członkiem gangu, miał e, tak jakieś tam napady, wiecie, z bronią, przemyt, no nic ciekawego. No i prawdopodobnie miał też e, powiązania z grupami przestępczymi, o których Wam już kiedyś opowiadałam, tak? Te grupy przestępcze właśnie z Brazylii. I słuchajcie, ostatnio też czytałam artykuł, który się pojawił, że w Portugalii tutaj też miał problemy z prawem, bo toczyło się postępowanie Dlatego, że został oskarżony o gwałt. Natomiast ta dziewczyna, która go oskarżyła, wycofała te oskarżenia. Także już to postępowanie po prostu zostało zamknięte. Dlaczego to zrobiła? Nie wiadomo, czy się bała, coś tak, coś tak naprawdę tam wydarzyło, nie wiadomo. Może ta sprawa pociągnie również tą wcześniejszą. Natomiast jak widzicie, była to osoba tak, skazana w Stanach Zjednoczonych. Zobaczcie, to jest dwudziestosiedmiolatek, to jest młody facet. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym skazany w Stanach, deportowany do Brazylii i przyjechał tutaj do Portugalii na legalu, został wpuszczony i to tutaj sobie mieszkał. No i zobaczcie, dokonał też takiej, takiej zbrodni. I ja się tak zastanawiam, kto jest tak naprawdę winny temu, co się stało, kto jest tak naprawdę winny, że ten dziewiętnastolatek, który miał naprawdę no, całe życie przed sobą, już nic yy, nie będzie mógł po prostu zrobić, bo wydaje mi się, że to nie jest tylko ten Brazylijczyk, ale, ale cały ten system, w którym żyjemy, bo to jest straszne, że ludzie w Europie nie czują się już bezpiecznie, tak? Że te granice Europy tak naprawdę może przekroczyć każdy. Tak? No, ym, słuchajcie, to powinno być jakoś sprawdzane, tak? To nie jest normalne, żeby przestępcy tutaj się do Europy przedostawali, natomiast przedostają się. Ja kiedyś nawet taki film y, nagrałam o tym, że to jest w ogóle bezproblemowe, tak? Nikt tak naprawdę nie zwraca w ogóle na to uwagi. No bo politycy, wiadomo, przecież dzieci polityków chodzą do jakichś prywatnych szkół, prywatne zamknięte osiedla, no to czego oni mają się bać, prawda? Natomiast no, normalnie inni żyjący ludzie muszą się, muszą się bać, tak? No bo jak się popatrzą na to, co się dzieje, a w, w Portugalii, w Bradze dzieje się naprawdę dużo rzeczy, które się wcześniej po prostu tutaj nie działy, no to naprawdę to jest przerażające. Też ostatnio mieliśmy jakiegoś pana, nie wiem, czy ja w ogóle to mogę powiedzieć, zaraz mnie zamkną. E, chyba to on był, nie był Portugalczykiem, który e, też nożem próbował zadźgać policjanta w Bradze. Na szczęście mu się to nie, nie udało, on został tylko poraniony. Natomiast no, to jest jakiś obłęd, prawda? To są rzeczy, które się normalnie dziać nie powinny. No i słuchajcie, co jest też dosyć ciekawe takie w tej całej y, sprawie, jest to, jak sami Brazylijczycy, których jak wiecie w Portugalii jest bardzo, bardzo, bardzo dużo, na to wszystko reagują. Ja oglądałam wiele y, filmów, wiele wypowiedzi innych Brazylijczyków, no i oczywiście większość jest po prostu przerażona i wkurzona. Wiecie, no Brazylijczycy z Brazylii uciekają przeważnie z powodów bezpieczeństwa. W Brazylii jest niebezpiecznie, w Brazylii ta przestępczość jest naprawdę na takim poziomie, na jakim chyba my sobie nawet nie zdajemy sprawy. Tak nawet w jednym filmie powiedział Brazylijczyk z Rio, który właśnie się na ten temat wypowiadał i on mówił, że po prostu Portugalczycy, weźcie wy się obudźcie, zobaczcie, co tutaj się dzieje, bo no, ja nie po to uciekałem, tak, z Rio, żeby tutaj mieć to samo.
I ten chłopak mówił właśnie o tym, że coraz częściej widzi bardzo wiele różnych rzeczy tutaj w Portugalii, przed którymi on po prostu uciekł, tak? No i też zwrócił uwagę na to, że my tak naprawdę tutaj w Portugalii, w Europie, my sobie nawet nie zdajemy sprawy, o jakiej przestępczości jest mowa. To, co się dzieje tam w Brazylii, dla nas jest czymś po prostu kompletnie nie, nie do pomyślenia, tak? Ten, to jest już po prostu tak wysoki szczebel przestępczości, że że u nas, no nie wiem, znany chyba tylko z filmów. No i zobaczcie, sami Brazylijczycy apelują do Portugalczyków, apelują do Europejczyków, żeby się zastanowili i żeby po prostu te granice sprawdzać. Oczywiście oni nie są przeciwni imigracji, tak, no bo sami są imigrantami, natomiast no, chcieliby się też tutaj w tej, w tej Portugalii, w tym nowym miejscu, które wybrali do życia, czuć bezpiecznie. Co jeszcze, jeżeli chodzi o tą sprawę? Takie rzeczy, które się dzieją, ja już na tym kanale opowiadałam Wam o bardzo wielu różnych dziwnych przypadkach i strasznych, które wcześniej po prostu nie miały w Portugalii miejsca, a teraz się dzieją coraz częściej. No i ta sprawa, która też się tutaj wydarzyła, będzie pchała te partie skrajnie prawicowe, prawicowe naprawdę na coraz wyższe poziomy i to jest, to jest na sto procent, tak? Myślę, że ta partia się, to jest tak, każda partia oczywiście będzie to wykorzystywała, tak? Przeróżne rzeczy, które gdzieś tam się dzieją w naszym społeczeństwie, w naszym życiu, są wykorzystywane i będą, i to jest coś normalnego, tak? Partie to po prostu będą wykorzystywały, zawsze to robiły. Natomiast z tych przypadków, które partie te prawicowe czy skrajne, skrajnie prawicowe, chociaż wiem, że nie lubicie niektórzy, że tak nazywam, tak, na przykład partię Chega skrajnie prawicową, no ale tu już bardziej na prawo nic w Portugalii nie ma, więc jakoś tak ich muszę na tej scenie politycznej, yy, wiecie, umiejscowić. Yy, natomiast no, te partie na pewno będą to wykorzystywać. No i powiem Wam szczerze, że coraz więcej ludzi yy, będzie na takie partie głosowało. I ludzie, którzy kiedyś, sama znam ludzi, którzy kiedyś głosowali na socjalistów, a teraz chcą, żeby to André Ventura, czyli skrajna prawica portugalska, rządziła w Portugalii, bo mają dosyć właśnie tej niekontrolowanej imigracji. To jest taki jakby główny punkt, który ciągnie ludzi za tymi partiami prawicowymi. Przynajmniej tutaj w Portugalii, chociaż wydaje mi się, że jest to też taki główny punkt w ogóle, jeżeli chodzi o całą Europę, no bo to, co się dzieje, no dzieje się w całej Europie, tak? Także tak to, słuchajcie, wygląda. Dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie. Pozdrawiam Was ciepło. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Pa, pa. Mam nadzieję, że jak nagrywam, to nie będzie słychać, jak Tesla chrapie, bo ona tutaj gdzieś strasznie chrapie z tyłu. <laughs> Także mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzało w odbiorze tego, tego filmu. Trzymajcie się, buziaki. Pa, pa.